Tak traktują się byłe żony Michała Wiśniewskiego. Fabienne wszystko wyznała. Michał Wiśniewski, pięćdziesiąt dwa lat. Do tej pory zdążył pięciokrotnie wstąpić w związek małżeński i dochować się sześciorga dzieci. Sam muzyk lubi w wywiadach podkreślać, jak wspaniale układają się relacje w patchworkowej rodzinie, jednak wszyscy uwierzyli dopiero, gdy prawdę na ten temat wyznała jego córka, Fabienne. Michał Wiśniewski dał się poznać jako osoba o pojemnym sercu, czego dowiódł, pięciokrotnie stając na ślubnym kobiercu. Jego relacje z żonami układały się różnie. Wszystkie małżeństwa Michała Wiśniewskiego. Był czas, gdy swojej pierwszej żonie, Magdzie Femme nie szczędził gorzkich słów, zresztą z wzajemnością. Druga żona, Marta, urodziła Michałowi dwoje dzieci, a po rozwodzie latami dopominała się o pieniądze. Trzecią żonę Michała, Anię Świątczak, posądziła w wywiadzie dla Gali o to, że czekała na wycieraczce, aż Marta wyprowadzi się z domu. Małżeństwo, w którym na świat przyszły dwie córki, też miało gorzki koniec. Czwarta żona, Dominika Tajner, w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku ujawniła na Facebooku, że kochający i wspierający ją podczas treningów do Tańca z Gwiazdami mąż od trzech miesięcy gromadził w tajemnicy dokumenty rozwodowe. Zaskoczył ją pozwem akurat jak wróciła do domu, załamana odpadnięciem z programu. Rok później był już mężem poznanej na portalu randkowym matki czworga dzieci, Pauliny. Michał Wiśniewski dochował się sześciorga dzieci. Piąta żona nie dała się długo namawiać na urodzenie wspólnego dziecka. W styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na świat przyszedł Falco Amadeusz, a dwa lata później Noel Chloe Wiśniewski. Jak ujawnia córka lidera Ich Troje i Mandaryny, Fabienne, życie w dużej patchworkowej rodzinie ma wiele zalet. W rozmowie z portalem Co za tydzień wyznała: Słyszę od innych, że nie każdy ma takie szczęście jak ja i może cieszyć się dobrymi relacjami z rodzeństwem. Nie zastanawiam się, czy jesteśmy pełnym rodzeństwem, czy przyrodnim. Nie myślę o tym, czy nasze mamy się lubią, czy nie lubią, chociaż akurat mamy to szczęście, że się bardzo lubią. Po prostu jesteśmy rodziną. Mandaryna i Ania Świątczak na nowo się zaprzyjaźniły.
Jak można się domyślać, córka muzyka, mówiąc o mamach, ma na myśli te spośród żon taty, z którymi dochował się dzieci, czyli oprócz Magdy Femme i Dominiki Tajner. Za to między Mandaryną i Anią Świątczak układa się lepiej niż kiedykolwiek, zwłaszcza odkąd Świątczak wróciła na stanowisko wokalistki Ich Troje, a Marta, jak dawniej, zajęła się układaniem choreografii dla zespołu i towarzyszących mu tancerzy. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Świątczak i Mandaryna nagrały razem piosenkę Od nowa wraz z teledyskiem. W rozmowie z portalem kobieta kropka gazeta kropka p l Marta Wiśniewska wyznała, jak do tego doszło. Oni na salę, my na kaweczkę, jedna ploteczka, druga ploteczka i tak trochę od tych ploteczek stwierdziłyśmy, a może coś razem. Ile żeśmy się naśmiały.